Cześć siemanko, z tej strony AgroMasztb6 i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś będziemy kosić owies. Owsa mamy 3,5 hektara, więc bez zbędnego pierdzielenia wsiadamy do czwóreczki i zajeżdżamy na pole. Potem sobie zjedziemy sobie też kombajnem. Dzisiaj mi się wydaje bardziej taki odcinek zjazdu na pole. Chciałem, żeby odcinek chociaż był taki 15-minutowy. Taki 15-minutowy, nie taki nie za długi, nie za krótki. A, zobaczy się jak wyjdzie. Jak na razie musimy na to pole dojechać, rozłożyć się, wtedy będzie cacy. Jedziemy sobie, jedziemy. Jest to seria z live'ów. Jak ktoś jest niewtajemniczony, to zapraszam do mnie na kanał. Zobaczcie sobie moje zapisy transmisji na żywo. Tam będziecie widzieć, tam jest chyba 5 zapisów z live'ów zapisane. Sobie możecie obejrzeć, sprawdzić sobie jak to wygląda. Takie tam szmery, bajery. Wydaje mi się, że seria będzie ciekawa, więc będzie co oglądać. Z odcinka na odcinek wiadomo, będziemy się rozwijać. Zakupiłem ostatnio przed odcinkiem i przed live'em kawałek ziemi 3,5 hektara, na którym była posiana kukurydza. Zostało ściernisko po kukurydzy. Zaorałem to ściernisko oraz w tym polu na środku było taki zagajnik, taki ugór, taki nieużytek, więc go też tam kupiłem, on był chyba za 25 tysięcy, czy za 26. Kupiłem go, zaorałem wszystko, zakultywatorowałem to pooranym i fajny, piękny kawałeczek jest. Na nim pewnie zasieję rzepak. Spróbujemy iść, będziemy próbować iść w rzepaki bardziej. No i tam pszenica, jęczmień, owies, może czasem nawet kukurydza na ziarno. Ale to tam w kolejnych częściach odcinka. Mapa krajów Łaźniki. Twórca mapy to Leo Leo. Zapraszam do niego na kanał. Zrobił kawał dobrej roboty, bo mapa jest 4x, czyli bardzo duża. I żeby dojechać z punktu A do punktu B, trochę to trwa. No wiadomo. Ja tą czwóreczką bardziej jeżdżę po drogach niż robię w polu. Dlatego ma 12 motogodzin.
Bardzo mapa mi się podoba. Mam nadzieję, że będę bardzo długo, długo na niej grał. Sobie tutaj jedziemy fajnie sobie asfalcikiem. Tutaj elegancko. Tutaj sąsiad ma rzepak posiany. Sobie jedziemy, omijamy tą panią. <clears throat> Tą panią sobie omijemy. I tutaj sobie zjedziemy, bo tu jest właśnie ten mój kawałek ziemi. Tu sąsiad ma ziemniaczki posadzone. Tu sobie zjedziemy, o, pięknie. Nie będziemy blokować ruchu. I szybko tutaj wychodzimy z ciągnika. I tepamy się do kombajnika. Do poczciwego bizonka. I nim też trzeba zajechać. Teraz nie wiem, którą stroną jechać, tą czy tą. A, jadę tą samą co naszą czwóreczką. Tutaj załączamy drugi bieg. A trzeci wskoczył, ale to nieważne. Jedziemy sobie, jedziemy. Kurczę, mało paliwa jest. A, na ten odcinek powinno starczyć. Poza odcinkiem go sobie zatankuję. Co mi ta kierownica tak chyba ocze dziwacznie. Ale to nic tam. Trzeba dojechać na to pole, skosić to. Póki jest pogoda. Mamy pierwszy dzień lipca. No to tak jakby w farmingu pierwszy dzień lipca to jakby połowa lipca. Bo mam dni w miesiącu ustawione na 2 dni. No i tutaj. No i takie tam duperele. Tutaj będziemy też, mamy krowy. Mamy krowy. Tam chyba z 6 krówek mamy. Mamy 30 też z turem i 4x4. No jak mówię, jak ktoś chce się więcej dowiedzieć, to zapraszam na zapisy live'ów. Zapisy live'ów też będą. Kolejne live'y będą też kręcone. Zobaczymy, jak odbierzecie ten film. Jak chcecie, to zadawajcie pytania w komentarzach. Chętnie odpowiem i przypnę wam serduszko pod komentarzem. Tutaj jedziemy sobie, jedziemy. Sprawdzę, czy aby na pewno to się nagrywa. Tak, nagrywa się, czy nie? Nagrywa się? Jo, dobra, nagrywa się. Jedziemy sobie dalej. Dwójeczka, cyk. I jedziemy sobie. Patrz. Tutaj. Będą też odcinki z sianokosów. Ale mam taki pomysł, żeby tą 30 wymienić na Ursusa 3512 bodajże, tak. Bardzo mi się spodobał. Silnik Perkinsa 3-cylindrowy, moc 47 koni, 30 ma mniej. No i w ogóle mi się taki szybszy też jest.
Mi się tak bardziej gabarytowo podoba. Fajnie taki do mojej tatuażóweczki malutkiej. Taki, żeby coś przywieźć, zawieźć. Idealny pod kosiarkę rotacyjną, pod grabiarkę, pod przetrząsarkę. No, dużo dla niego by było roboty. Ale to o czym... O, no, muszę się najpierw was zapytać, czy byście chcieli tak zamienić się na ten, z tej 30 na tego Ursusa 3512. Bo mi się wydaje, że to dobry pomysł. Dobry pomysł, bo no nie wiem, no tak ten silnik też taki fajny jest, tak niby 3 cylindry, a ponad prawie 50 koni ma. No i właśnie. No i już nie wiem, co mam do was mówić. Nie wiem, to co mi przyjdzie na język. To co mi przyjdzie na język, to powiem i tyle. Przepraszam, jakby były takie czasem miejsca w filmie, że... Kurde, to tak ścina. Będą takie miejsca w filmie, że nie będę się odzywać. No po prostu ja tak mam, że się wczuwam w grę i zapominam, że w ogóle nagrywam. Więc na przyszłość przepraszam za to. No ale tak już jest. Tutaj sobie jedziemy, fajna miejscowość, Krajów. Wjeżdżamy. Oj, nie, jeszcze nie minęliśmy znaku. Zaraz miniemy znak. Zaraz miniemy znak. Krajów, patrzcie, Krajów. Wjeżdżamy do Krajowa. Chyba będziecie ten odcinek mieli na... No go teraz jak go nagram, od razu będę go wstawiał na YouTube'a. No to go tak podaję, że będziecie mieli go z rana do obejrzenia. No ale jak kto chce, to może w każdej chwili go sobie obejrzeć, jak będzie wydany, nie? No. Słomę zostawiam. Słomę zostawiam. Połowa pewnie na sprzedaż, połowa do ścielenia dla krów. Pewnie tych krówek sobie dokupimy, bo niby fajne ceny za mleko ma być. Myślałem też nad postawieniem mleczarni chyba, żeby z tego mleka produkować masło, ser, takie tam rzeczy. No ale jak na razie no to trzeba mieć pieniądze. O, tam już oddaję naszą czwóreczkę, widać z dwoma przyczepami. Wyjeżdżamy z Krajowa. Jedziemy sobie tutaj, jedziemy. O, to jest ten mój kawałek, nawet sporawy. Kurczę, będziemy to kosić i kosić, tak mi się wydaje. No ale nic. Będzie trzeba zasiać. Będzie trzeba też skosić. Tutaj sobie zjedziemy na eleganckości. Sobie tutaj na boczek, fajnie na pole.
I tutaj sobie. Czy za mało zajechałem? A tutaj ruchu i tak nie ma. Odczepiamy. No aż kurde, podważyło header. Tutaj sobie zajeżdżamy pod headerek. Tutaj ledwo zaczniemy pewnie kosić więcej, bo tak jak mówiłem, chciałem też, żeby ten odcinek był 15-minutowy, taki krótszy, zapoznawczy, o, tak, że tak powiem. Tutaj sobie o, podczepiamy i jedziemy. Tutaj trochę trzeba jechać tym asfalcikiem. Tym asfalcikiem sobie tutaj trzeba jechać. Tu na tym zakręcie trochę jeszcze kilka metrów i wjeżdżamy w łan. Wjeżdżamy w łan i tyle. Tutaj sobie jedziemy. Teraz czekaj, to już jest nasz owiec. Musimy trochę cofnąć. Tutaj się nakierować bardziej w tą stronę. O, tutaj o. Fajnie. Na eleganckości. Tutaj sobie zajeżdżamy. Zajeżdżamy sobie. Zobaczymy, jak to w ogóle będzie sypać. Dużo dałem tutaj nawozu. Nawozu i będzie chyba dobry plon, tak mi się wydaje. Bo no tak mam nadzieję taką. Patrzcie, już prawie jest 100 litrów w zbiorniku, już jest, o, popatrzcie. Jest 100 litrów. W farmingu to jest 100 litrów, jakby ktoś się przyczepił. Tutaj się objętość podaje w litrach. Jakby ktoś nie wiedział, nie wiem dlaczego tak jest, ale tak jest. Tak jak mówiłem, słomę zostawiamy. Będziemy ją prasować okrągłą belą. Pewnie będę musiał wypożyczyć tą prasę, bo jak na razie na nią nie mam funduszu. Więc sobie kosimy, pewnie sobie zrobimy dwa okrążenia. Skończymy ten odcinek, a resztę pewnie w kolejnym materiale. Albo poza odcinkiem nagram. Tak. Albo zrobię tak, że zrobię te dwa okrążenia, a następny odcinek będzie z prasowania słomy. Po prostu znajomy mi dał cynk, żeby na początku nie robić aż tak długich odcinków. Na początek. Takie 15 minut max. Więc spróbujemy, jak to wyjdzie, jak na razie tutaj fajnie, patrzcie jak tutaj. A tutaj to się fajnie tutaj toczy w tym headerze. Idzie. Kurczę, prawie 1000 litrów.
Ładny owies, zero chwasta, jak to farming. Dobra, ale pewnie by było multum tego chwasta. I ziemia pewnie od... Nie ziemia, tylko trawa od ziemi porosła. Tak chciałem powiedzieć. Sobie tutaj jedziemy. Pole długie. Pole długie i nawet dosyć szerokie. Będziemy to lateczne kosić. No ale nic. Się zasiało, to się skosi. Trzeba to zebrać. Jak patrzeć, to są... Jak nie patrzeć, to jest... No jakby to powiedzieć. To są pieniądze na łodygach, o, takich żółtych łodygach. Jak coś, to mówię to dla śmiechu. Po prostu sobie palnąłem. Tutaj o, dojeżdżamy prawie do końca. Dojeżdżamy do końca sobie, o tutaj. Pewnie będę musiał tutaj wywieźć 1500 litrów. Sobie zrobimy tak ten zagajnik, o. Tak sobie go zrobimy, o, tak sobie nakręcimy, patrzcie. Elegancko, tam jest kawałek ścierniska. To tam sobie zajadę, wezmę sobie czwóreczkę. I już się powoli będę wysypywał, bo jakbym się tutaj nie wysypał, to tam by gdzieś tam było, a to by nie wyglądało za fajnie, jakbym po kogoś zbożu jeździł. To sobie po prostu dojedziemy do końca i tyle, i się wysypiemy. No, tak jak mówiłem, śmiało piszcie. Śmiało piszcie komentarze, lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie jak chcecie. Jakbyście udostępnili, by to by mi dało, jak to się nazywa? No, motywację do nagrywania wam kolejnych odcinków z tej serii. Tutaj sobie teraz cofniemy na to ściernisko. Tu jaki ładny pokos słomy jest, patrzcie. Tu sobie cofniemy, o 8 na godzinę, powolutku. Tutaj sobie cofniemy. O, elegancko. Tutaj w ogóle, o, tak jo. Dobra. Wychodzimy z kombajnu i rozkładamy rurę. Tutaj, o, musimy ten chwytnik. Tak, o. Tepniemy się do naszej pięknej czwóreczki. Niezawodnej.
Według mnie idealny wybór na początkowe gospodarstwo, takie 10-14 Ursusik z turbinką, 96 koni bodajże ma. Czasem ma ciężko, no ale w ogóle z tymi dwoma przyczepami, ale nie ma się co dziwić. Tutaj sobie jedziemy, o, elegancko. Dwa słupy niestety są na tym polu, ale nic się nie zrobi. Trzeba około tego kosić i tyle. Tutaj o sobie jedziemy. Jedziemy, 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 jedziemy. Szybko, szybko, bo kombajn czeka, stygnie. Trzeba tutaj szybko nadgonić. Nadgonić trzeba tu pięknie, o. Kurde, co to się stało się? Tutaj sobie zajedziemy. Miedzy troszkę tutaj. I pod rurę, i pod rurę. O kurde, bym prawie w header przypierniczył. Wtedy by była bania dopiero na odcinku. Albyście się śmiali pewnie ze mnie. Niech się wysypie elegancko. Ja sobie nawrócę i potem kosimy sobie dalej. Kosimy, będziemy sobie kosić. Tak jak mówiłem, może zrobimy sobie te dwa okrążenia. Muszę zobaczyć, jaki jest czas niestety, ale 16 minut. No dobra. To sobie dokończymy ten. Dojedziemy do końca i tyle w tym odcinku, ale jak na razie trzeba sobie nawrócić elegancko. To za kombajnikiem sobie cofniemy. Zajedziemy raczej, o przepraszam. Hamować trzeba już i wysiadamy i wchodzimy do kombajnu. A, trzeba złożyć rurę. Tutaj o. O, składamy. Tutaj uważać, żeby nie przypierniczyć w to. O, dobra. I kosimy dalej. Zajeżdżamy tam. Teraz jak my tam zajedziemy? No jakoś trzeba, tu jest jak nawet dosyć tyle miejsca. To jakoś trzeba się po prostu wykręcić. Po heblach dać. O, tutaj sobie nakręcimy. Dobra. Włączamy tego gagatka. Dojeżdżamy do końca i bailando. Ładnie sypie. Myślałem, że będzie gorzej. Ale mi się też tak wydaje, że to będzie bardzo i to bardzo dużo balotów słomy. Będzie to trzeba zwieść. Będziemy tu 30 ładować. Zajedziemy się. Pewnie na śmierć. No ale dobrze, że mam przednie wspomaganie. O. Wspomaganie przedniej osi.
Ładnie kierowniczego. Tutaj idziemy. Pozdrawiam mojego moderatora. Jedynego moderatora. Pozdrawiam serdecznie. Jak będziesz to oglądał, to będzie elegancko. No, tutaj sobie jedziemy. Na początku myślałem, jak tutaj zacząłem orać, to myślałem, że tamten trzeci słup, tamten co pokazuję, myślałem, że jeszcze jest na polu. To jest tylko takie złudzenie optyczne. On jest za drogą już. Na innym polu. Tutaj trzeba jechać, uważać, żeby się tutaj pszenicę sąsiada nie wpierniczyć. Ale o dziwo też ma ładną pszeniczkę. Taką by się tym kombajnikiem wkarować, to on by aż mruczał. No ale nic, trzeba swoje skosić. Na następny sezon będzie więcej do koszenia, bo będzie tutaj pszenica zasiana. Zima. A na tamtym polu, co jest w oddali, skultywatorowane, będzie tam rzepaczek. Będzie rzepaczek. I tyle w temacie. Mam nadzieję, że dużo się dorobimy, bo mapa jest bardzo piękna. Bardzo duże pola i bardzo chciałbym, żeby ta seria właśnie się opierała, kończyła się na tych właśnie dużych polach, na dużych maszynach. Będziecie sobie oglądać, jak to było kiedyś, czy dzisiaj, jak się kosiło bizonem, a jak się będzie kosić na przykład takim Holandem czy Lexionem od Claasa. No na to jeszcze przyjdzie czas. Oby. Zobaczymy, czas pokaże. Jak na razie tutaj mamy swoje podwórze do popisu. Swoje pole do popisu, o tak chciałem powiedzieć. Myślałem, żeby wykupić te dwa pola, na którym jest pszenica i tam oddali ziemniaki, żeby to też połączyć. Ale musiał do sąsiadów zagadać i się spytać. Wtedy byłoby bardzo ładne pole. No, wtedy by takie pole ładne było, że ja się z nim koło tej dróżki na tym zakręcie. Coś pięknego. No tutaj już zbliżamy się ku końcowi odcinka. Ku końcowi odcinka. I będziemy się zwijać powoli. I zobaczymy, jak to wyszło. Wy zobaczycie na YouTubie.
Jak mówiłem, zachęcam do subskrybowania, do lajkowania, udostępniania znajomym. Może im też się spodoba taka twórczość moja. No tutaj sobie zajedziemy jeszcze trochę, o. Sobie kilka metrów pojedziemy w ten przódek i będziemy kończyć. O. Albo wiecie co? Ja jeszcze ten dokoszę ten zbiornik, wysypię i wtedy będzie ładny. Będzie ładny czas i ładny koniec filmu. Tak zrobimy. Tutaj mam 89% już, zaraz będziemy sypać. Bizonik daje radę w tym łanie. Tak kolorystycznie, żeby on był taki, wybrałem taki kolorystycznie, żeby taki wyblakły, bo wiadomo, nowa maszyna to nie jest. Z fabryki dopiero co nie wyjechała. Swoje ma już natrekane. O, i tutaj mamy już prawie full zbiornik. I tutaj trzeba się wysypać powoli. O, patrzcie, o kurczę, teraz ją. Dobra. Wychodzimy. Wychodzimy, musimy na drabinkę wejść i otworzyć tą rurę. Otworzy się ona. O, teraz. O, tutaj o, nachwytnik. Ciach, dobra. Tutaj czwóreczka. Jedziemy czwóreczką, czwóreczka i ogień. O, i patrzcie, czwóreczka. Jedziemy. Ładnie. Co on tak kurde z kopyta ruszył? Jak się wyrwał do roboty. Patrzcie teraz, full gas. I my jedziemy na eleganckości. Nikt nas nie zatrzyma. Dwie przyczepy z tyłu. Polskie żniwa. Szybko pod kombajn. Kombajn stygnie. Tu po kabelkach o. Się wysypiemy. Hamujemy. Gasimy. Patrzcie, taki ładny łanik tutaj o. O. No i tego odcinka nadszedł koniec. I zapraszam was do subskrybowania i do oglądania kolejnych materiałów. Na razie, cześć.